Nie zastanawiam się, czy to nie był przypadkiem mój pseudonim w więzieniu, ale chyba nie. Nie, nie, nic mi o tym nie wiadomo.
Słynny film, który podoba się wszystkim z wyjątkiem ciebie.
Ostatnio chyba Biedne Istoty. Film pięknie zrobiony, ale opowiadający o emancypacji kobiet przez pryzmat wyłącznie ich seksualności, co wydaje mi się dużym uproszczeniem.
Dlaczego nazwałeś Eminema burakiem?
Na imprezie, na której był gwiazdą, nie pozwolił dziennikarzom patrzeć sobie w oczy, co wydało mi się kompletnie idiotyczne, więc byłem jedynym, który spojrzał mu w oczy i dzięki temu mogliśmy zamienić dwa słowa. Większość z tych słów była niecenzuralna, słowo burak było najprzyjemniejszym z tych, które padło w tej dyskusji.
Czego Polacy mogliby nauczyć się od Amerykanów?
Trochę większej serdeczności, otwartości na obcych i większego kredytu zaufania wobec nowo poznanych ludzi.
Czego Amerykanie mogliby nauczyć się od Polaków?
Wchodzenia głębiej w relacje, nie ślizgania się po ich powierzchni i mówienia prawdy, bo Amerykanie to mistrzowie ściemniania. Jak ich zapytasz how are you, to niezależnie od tego, co w ich życiu słychać, zawsze ci odpowiedzą I'm fine. Co zazwyczaj nie jest prawdą.
Po czym można poznać, że jesteś w złym humorze?
Nie można poznać, bo staram się swoim błotem nie ochlapywać innych i występując publicznie swoje własne emocje chowam do kieszeni.
Pamiętasz swoją pierwszą bójkę? O co poszło?
Prawdopodobnie była to bójka z niejakim Paciem, z moim serdecznym kolegą w podstawówce, który był fanem Krzyżaków i na Zielonej Szkole wspólnie oglądaliśmy ten film razem z klasą. Ja siedziałem tuż za nim i głośno komentowałem to, co się działo na ekranie, chcąc być zabawnym już wtedy. No a Pacia owe żarty chyba nie śmieszyły, bo w pewnym momencie odwrócił się i uderzył mnie w środek czoła kantem paletki ping-pongowej. I to była bójka jednostronna.
Najzabawniejsza plotka, jaką słyszałeś na swój temat.
Ostatnio parokrotnie gdzieś przeczytałem, że jestem oddanym iluminatą, a nawet reptilianinem, bo podobno na różnych zdjęciach moje dłonie układają się w różne gesty charakterystyczne dla iluminatów. Na przykład zrobienie czegoś takiego to podobno już cię ustawia w hierarchii naprawdę bardzo wysoko.
Pierwsze zarobione pieniądze.
Tłumaczyłem instrukcje obsługi telefonów, central telefonicznych, które serwisował mój ojciec. Ponieważ moja znajomość angielskiego wtedy była dość nikła, to współczuję wszystkim, którzy potem, bazując na tych instrukcjach, musieli owe telefony obsługiwać.
Cecha charakteru, której najbardziej nie lubisz w ludziach.
Gadatliwość bez potrzeby. Ktoś, komu nie zamyka się buzia, jest dla mnie najgorszym kompanem każdej podróży.
Najdziwniejsze miejsce, w którym poproszono cię o selfie.
Najdziwniejsze miejsce, które, w którym poproszono mnie o selfie, to stan nieważkości, które kiedyś przeżyłem podczas lotu bezgrawitacyjnego w Las Vegas. Jest taka usługa, gdzie w samolocie bez siedzeń można przeżyć coś na kształt lewitacji podobnej do tej, którą przeżywają kosmonauci, i ktoś z innych uczestników tego wydarzenia podfrunął do mnie niczym Superman i poprosił mnie o wspólne zdjęcie.
Film, który widziałeś najwięcej razy w życiu, to?
Chyba Między słowami Sofii Coppoli, bo to piękny film o miłości, która się nie może spełnić. Myślę, że każdy z nas w życiu przeżył taki stan.
Zawodowa propozycja, którą odrzuciłeś, a dzisiaj żałujesz.
Kiedyś dostałem propozycję zostania wspólnikiem w agencji, gdzie słowo agencja od razu oczy ci się rozświetliły, nie, agencji interaktywnej, która miała wykorzystywać media społecznościowe kiedy jeszcze o mediach społecznościowych mało kto słyszał i okazało się, że po paru latach ta agencja została sprzedana za dwadzieścia milionów złotych.
Najbardziej kryzysowa sytuacja, z którą musiałeś zmierzyć się w trakcie swojej kariery konferencjerskiej.
Oj, takich sytuacji w pracy na żywo jest mnóstwo, natomiast pamiętam pewną imprezę dla dużej firmy ubezpieczeniowej, podczas której nagle na sali pełnej bardzo ważnych ludzi zgasło światło i nie działało nic oprócz mojego mikrofonu, więc przez dobrych parę minut w totalnej ciemności uprawiałem słuchowisko o tym, co właśnie się dzieje. <laughs>
Stan U S A, który najlepiej oddaje twój stan ducha.
Powiedziałbym, że Teksas, bo jest duży i niezależny.
Twój ulubiony youtuber?
Radek Kotarski, bo jesteśmy przyjaciółmi prywatnie, w związku z tym, jakbym powiedział cokolwiek innego, to potem musiałbym się tłumaczyć.
Przedmiot, bez którego nie wyobrażasz sobie życia.
Jako fan muzyki nie wyobrażam sobie życia bez słuchawek, bo one najczęściej towarzyszą mi w przeróżnych sytuacjach.
Płyta, która zmieniła twoje życie.
Było tych płyt wiele, ale pamiętam, że byłem przez długi czas zakochany w płycie Disintegration zespołu The Cure w czasach burzy i naporu, kiedy rzeczywistość była mroczna i posępna, to ta płyta dobrze oddawała mój stan ducha.
Jak radzisz sobie z prokrastynacją?
Nie radzę sobie, bo nie prokrastynuję. Załatwiam rzeczy od razu i nawet wracając późno w nocy z podróży rozpakowuję walizkę w momencie, kiedy przekraczam próg drzwi w swoim domu. I tak samo staram się podchodzić do innych zadań.
Sanah czy Dawid Podsiadło?
Kumpluję się z Dawidem Podsiadło, w związku z tym zdecydowanie Dawid, aczkolwiek Sanah jest przeuroczą dziewczyną i też ją serdecznie pozdrawiam.
Władza czy popularność?
Żadna z tych rzeczy mnie specjalnie nie kręci. Popularność jest skutkiem ubocznym mojej pracy, oczywiście bywa ona przyjemna, ale gdybym mógł wymienić ją na anonimowość, ale nadal wykonywać swoją pracę, to chyba bym tak zrobił.
Kiedy ostatni raz zostałeś z kimś pomylony?
Pomielony? Pomylony, a. <laughs> Ostatni raz chyba pomylono mnie z Tomkiem Kotem w czasach Skazanego na bluesa, gdzie pewien celnik na lotnisku zaczepił mnie i zaczął mi gratulować świetnej roli, a potem powiedział, że no, któregoś dnia to wszyscy się tam z Ryśkiem w niebie spotkamy. Zastanawiałem się przez dłuższą chwilę, o co mu chodzi. Dopiero po przejściu bramki zdałem sobie sprawę, że, że chyba chodzi o ten film.
Czy jesteś żugajką?
Zastanawiałem się, czy to nie był przypadkiem mój pseudonim w więzieniu, ale chyba nie. Nie, nie, nic mi o tym nie wiadomo.
Jaką radę dałbyś osiemnastoletniemu sobie?
Myślę, że powiedziałbym temu chłopakowi, żeby, żeby się nie bał i żeby wierzył w siebie i że wszystko będzie dobrze. E, czyli w skrócie alleluja i do przodu.
Czy opalałeś się kiedyś topless?
Nie, nie, zawsze się opalam w biustonoszu.
Bo w życiu chodzi o to, żeby...
Chyba chodzi o to, żeby z czasem wyzbywać się egoizmu, bo jak jesteśmy młodzi i nienasyceni, to wydaje nam się, że świat należy do nas i musimy wszystko, co zdobywamy, zagarnąć do siebie, a potem człowiek, kiedy już się naje, zaczyna myśleć też coraz czulej o innych i chyba dobrze jest zrobić to wcześniej niż później.